Decyzja o tym, że kamery będą kopertowe 10 maja.
Mateusz Morawiecki jest przedostatnim świadkiem przesłuchania w sprawie wyborów, które ostatecznie się nie odbyły. Następnym będzie szef PiS Jarosław Kaczyński. Anna Dymna zostanie honorową obywatelką miasta Krakowa. Najwyższe miejskie wyróżnienie aktorka otrzyma za wybitne zasługi dla teatru, filmu i kultury polskiej oraz za szczególne zaangażowanie w sprawy społeczne. Decyzję w tej sprawie jednogłośnie podjęli dziś krakowscy radni.
Drobnera,
Wręczenie aktu honorowego obywatelstwa odbędzie się prawdopodobnie podczas uroczystej sesji Świętego Miasta 5 czerwca.
Dubois,
Wiadomości sportowe.
Pomorska,
Narodów zmierzą się dziś z USA. Ten pojedynek od godziny 19. Polacy zmierzą się jeszcze z Kanadą, Holandią i Słowenią. Jest deklaracja kapitana
w dalszym ciągu zagrodzone,
Zostanie Zawodnik spędzi tam także najbliższy sezon. Zadeklarował to polski napastnik w środowej rozmowie z katalońskim dziennikiem Mundo Deportivo. Jego kontrakt ma obowiązywać jeszcze przez 3 lata.
Pomorska
Sponsorem programu był właściciel śródziemnomorskiej restauracji Ultramundo w Teresach Raciszyńskich.
boczna
Ultramundo.pl.
pomiędzy skwerem Adamowicza i właściwą Pomorską.
Wrocław, ulica Grabiszyńska 167. Pogoda.
Jutro bez większych zmian, na zmianę słońce i chmury z przelotem dróg.
Miejsca parkingowego.
Miejscami przypadną opadów deszczu, a także burze, zwłaszcza na północy, w centrum i na południowym wschodzie. Będzie im towarzyszyć grad. Na termometrach od 16 do 18 stopni na północnym zachodzie i nad morzem, 21 w centrum i nawet 26 na wschodzie kraju.
Widzę, że miejsce jest, ale naprzeciwko furtki.
Sponsorem programu był Cube Store. Wrocław, ulica Grabiszyńska 167.
Jeszcze po prostu tyle złożyć życzenia naszym dzisiejszym soplicantom, Emil, Elena, Jan, Julia, Piotr, Roman i Wiesława, a także wszystkiego, co najpogodniejsze dla Państwa. Dzisiaj dzień waszego końca, to jeszcze inny ważny dzień, o czym Państwo przypominają.
Dojechałem prawie do końca. Coś mi się udało znaleźć.
Już teraz Halina Frąckowiak i Serca Gwiazd, muzyka Jarosław Kukulski, tekst Janusz Kofta, na Znowu Zapraszam.
No i zaparkowałem.